Cześć, z tej strony C T S G, witam was w pierwszym eksperymentalnym materiale z gry Wiedźmin dwa. E, dlaczego eksperymentalnym? Dlatego, że tak naprawdę jestem nowy w tym gatunku gier. E, nigdy nie byłem entuzjastą pierwszej części, nigdy nie skończyłem jej, a nawet nigdy nie zdążyłem się w niej dobrze rozkręcić, dlatego nie jestem pewien, czy jestem właściwą osobą do prowadzenia tego materiału, dlatego pokażę wam mimo wszystko tą grę e, od początku. E, zobaczymy, jak się w nią gra, pokażę wam fragment e, fabuły początkowej. A co z tej serii będzie? No to czas pokaże. Gra oczywiście jest teraz na, na językach wszystkich, jako nasza rodzima produkcja. Ja osobiście byłem bardzo sceptycznie nastawiony do, do Wiedźmina dwójki. Prawdę mówiąc, nie planowałem go kupić. Dopiero wczoraj, w dniu premiery, zupełnie przypadkiem zobaczyłem filmik prezentujący system, system walki w grze i chyba, chyba to mnie właśnie przekonało. Ten system walki zupełnie się zmienił w porównaniu z Wiedźminem, z Wiedźminem jedynką. W jedynce to wszystko było no, nudne moim zdaniem, monotonne. W dwójce no faktycznie wymaga to wszystko troszkę skilla, troszkę mm, wiedzy o grze, troszkę przygotowania wcześniejszego. No i właśnie to chyba, to chyba mnie przekonało. E, wracałem sobie wczoraj po pracy i przechodziłem koło Empiku i po prostu z, e, z wystawki świeciło się do mnie dwadzieścia wiedźmińskich mord i no stwierdziłem, że dobrze mi z oczu patrzy i postanowiłem jedną z nich przygarnąć. Powiem szczerze, że jestem miło zaskoczony wydaniem tej gry, tym jak ta edycja wygląda. W środku znalazłem naprawdę masę różnych rzeczy, takich jak składane papierowe figurki postaci z gier, jednego Geralta i jedną jakąś dziwną inną postać, której naprawdę nawet, nawet nie znam. Być może też wam pokażę. Wiedźmińską monetę z wiedźmińskiego świata, też całkiem ładnie wykonana. No i sporo innych gadżetów, takich jak płytka z, z O S T, czyli z udźwiękowieniem z gry, jak poradnik w formie książeczki. W ogóle z tym poradnikiem to myślę, że jednak C D Projekt troszkę przesadził, że nikt nie, nie potrzebuje takich, takich gadżetów. No ale cóż, skoro już to dali. Ta wstawka intro, no przynajmniej mi wiele nie mówi, jako osobie, której nie, nie skończyła fabuły części pierwszej. Być może dla was jest to nieco bardziej jasne. C D Projekt reklamował się tym, że Wiedźmin dwa jest faktycznie grą, która spodoba się nawet osobom, które w jedynkę nie grały, więc mam nadzieję, że, że faktycznie tak jest, że to nie jest jakiś pusty chwyt marketingowy.
Od razu zaznaczam, że, że grę odpaliłem wczoraj, mniej więcej na godzinę, tak żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko będzie śmigać na moim sprzęcie, czy w ogóle mój sprzęt uciągnie nagrywanie takiego materiału.
No chodźcie, szósteczki, do tatusia.
No i wygląda to całkiem, całkiem nieźle.
O kur...
Gram na wysokich ustawieniach.
Dwadzieścia orenów dla wujka!
Ustawienia ultra mimo wszystko mnie nieco odstraszają, nie chcę ryzykować straty klatek.
Zobacz, obudził się.
Zwariowałeś? Nie wchodź tam!
Zawrzyj gębę, jest skuty, nic mi nie zrobi. Prawda, mistrzu Geralcie?
Po doświadczeniach z ostatnich materiałów stwierdziłem, że jednak zagram na polskiej wersji językowej.
Powtórz rzut.
Mówiłem wam już to wcześniej, ja generalnie nie przepadam za
Bo co?
Kości się nie poturlały.
polskimi wersjami. No i ta wiedźmińska też nie do końca mnie przekonuje, ale wiem, że wy jako widzowie preferujecie właśnie polską
Że niby oszukuję? Odszczekaj to!
Ty patrz, znowu się obudził.
wersję, dlatego wybrałem tą.
Łowca potworów, patrzcie go! Zwykły kurwi syn!
Słyszałem, że wiedźmini to sieroty zbierane po gościńcach. Eksperymenta na nich robią.
Ponoć w przesilenie z wiedźmami się dupcą!
Stąd te ślipia plugawe.
Wystarczy. Odczepić go i zaprowadzić do pokoju zwierzeń.
Myślałem, że nie żyjesz.
Nie tak łatwo mnie zabić.
W tej scence o dzieło grafika nagle zaczyna wyglądać dużo lepiej. Pojawiają się nagle jakieś blury, wygładzenia.
Dotąd nie było okazji. Vernon Roche.
No i tu mamy pierwszy, e, pierwszą możliwą decyzję. Możemy e, powiedzieć mu, żeby się chędożył, <laughs> cokolwiek, albo też e, uprzejmie wyjaśnić, że chętnie byśmy się przywitali, ale nie pozwalają nam w tym kajdany. Co też zrobimy?
Niestety mam zajęte ręce.
Głupiec ze mnie. Wes! Rozkuj go.
Geralt z Rivii. Przedstawisz nas?
Nie trzeba.
Przynieś coś do picia. Nie będziemy tu siedzieć o suchym pysku.
Opowiesz mi wszystko, co pamiętasz. O szturmie i o tym, co wydarzyło się w samotni.
A jeśli odmówię?
Jeśli odmówisz, będę cię bił. Dowodzę oddziałami specjalnymi od dawna. Mam do tego rękę. Jesteś wiedźminem. Zniesiesz dużo.
Żebyś wiedział.
Najwyżej wrócisz do lochu, a jutro publicznie cię wytrzebią, obedrą ze skóry i powieszą.
Tak za nic?
Za Temerię.
Chwalebne. Od czego mam zacząć?
To był długi dzień. Zacznij więc od tego, co ważne.
No tak, i tutaj mamy cztery kwestie do omówienia. Z tego, co zdążyłem zauważyć wczoraj, e, są to tak naprawdę cztery, mm, cztery podstawowe rozdziały tego prologu. E, cokolwiek wybierzemy, będziemy musieli chyba przejść przez wszystkie te opcje. Ja wczoraj zdążyłem zakończyć początek szturmu, e, ale myślę, że te wydarzenia są ułożone chronologicznie, więc z racji tego, że możliwe, że będziemy na- nagrywać całość materiałów z Wiedźmina dwójki, e, to polecimy po prostu od początku. Zagramy coś, czego jeszcze wczoraj nie grałem.
I żeby było jasne, byłem ostatnią osobą, która paliła się do bitwy. Po prostu królowi się nie odmawia.
O, właśnie zauważyłem, że kiedy ruszam teraz myszą, mam mały wpływ na ruch kamery w, w, w tej, w cutscence. Całkiem fajna sprawa, zawsze lubiłem takie drobnostki. Ach, to będzie ta słynna scena. Już słynna. Wystarczy jeden dzień po premierze i ludzie potrafią zachwycać się cyckami na ekranie. Trzeba przyznać, że C D Projekt włożył bardzo dużo kasy w wykonanie tego modelu. <laughs> W porównaniu przynajmniej do Geralta.
Wiedźminie, śpicie?
Widać nagły skok jakości.
Ach.
Jego wysokość król Temerii, Pontaru, Mahakamu i Soden, senior protektor Bruges, wzywa mistrza Geralta do siebie.
Przekaż, że zaraz będę.
Przykro mi, że przeszkadzam, ale król...
Wiemy.
Udanego dnia, pani, Wiedźminie.
<laughs>
Głupia wojna. A mogliśmy miło spędzić poranek.
Geralt, przecież królowie nie prowadzą głupich wojen.
A, kłótnie, nie ma mądrych wojen.
Mądrych wojen nie ma, Triss.
Co w takim razie powinnam doradzić naszemu chutliwemu monarsze?
Nie zakochiwać się, nie płodzić bękartów. Nie wywoływać głupich wojen.
<laughs> Genialne. Ale zdajesz sobie sprawę, że te bękarty mogą w przyszłości ubiegać się o tron i wywołać jeszcze głupszą wojnę.
Co nie zmienia faktu, że...
Ta, Foltest i reszta królów północy tuzami intelektu i ogłady być może nie są, ale lepszych nie mamy.
Dlatego pójdę do niego i będę chronił, jeśli będzie trzeba. Ale po zdobyciu zamku opuszczamy dwór.
Znów śniłeś o dzikim gonie.
Mhm.
A, kolejne wybory. Dowiedziałeś się czegoś o zamachowcu? Powi... Podobno za zadawcy widzieli smoka, ten sen.
Jak się udała sekcja niedoszłego królobójcy?
Koszmar. Minął już miesiąc, od kiedy go zabiłeś. Ludzie króla próbowali zrobić sekcję sami. Banda amatorów. To, co przyjechało na wozie, trudno nazwać zwłokami.
Król nie ufa nikomu. Ustaliłaś coś?
Źrenice adaptowały się do światła. Prawdopodobnie widział w ciemności równie dobrze jak ty. Nie byłam w stanie ustalić jego.
Słyszałem, że w grze znajdziemy łącznie dwie i pół godziny cutscenek, także no przygotujcie się na takie przedłużenia.
Chcesz powiedzieć, że zabójca, który miesiąc temu przekradł się przez wszystkie straże i nieomal zabił króla i mnie, był Wiedźminem?
Myślę, że będzie tego sporo.
Mówię tylko to, co wykazała sekcja. Nikomu nie chwaliłam się tymi rewelacjami i nie zamierzam. Wiem, co to może dla ciebie oznaczać. Teraz jesteś obrońcą, królewskim wiedźminem, ale łaska pańska na pstrym koniu jeździ.
Oj, chyba będziemy musieli przejść przez wszystkie opcje dialogowe.
Jeden ze zwiadowców zarzeka się, że widział smoka nad rzeką. Twierdzi, że natknął się na komando Scoia'tael i byłoby po nim, ale nadleciał smok. Elfy padły na ziemię, bijąc pokłony, a on uciekł.
W centrum cywilizacji? Geralt. Poza tym, z tego co pamiętam, wiedźmini nie polują na smoki. Czy coś się zmieniło w tej kwestii?
Nie, masz rację, smoka tu raczej nie ma. Ale może jest widłogon albo oszlusk, wyrośnięta wiwerna.
Sądzę, że w tej historii prawdziwe jest jedynie to, że zwiadowca czmychnął przed elfami.
Mam przeczucie, że ten sen jest wyjątkowy.
I ostatnia opcja.
Szaleńczy bieg przez las i dziki gon. To moje ostatnie wspomnienia. Budzę się rano i staram się odtworzyć szczegóły. Jest w nim ukryta jakaś wskazówka. Coś, co pozwoli mi odzyskać pamięć.
Kto wie, sny mają wielką moc. Mówi się nawet, że kształtują rzeczywistość.
Wiele rzeczy się mówi. Problem w tym, że z reguły to bzdury.
Czas pokaże.
Pora iść, nareszcie.
Pora zmierzyć się z kłótliwym królem i jego głupią wojną.
Dołączę później.
No i tak, tu już mamy gameplay. Jak widzicie, mogę się rozglądać naokoło. Przy szybszym rozglądaniu nakłada się taki dziwny motion blur, co jest bardzo fajnym efektem moim zdaniem. Nie wiem czemu, ale kojarzy mi się on bardziej e, z konsolami. E, po prawej stronie widzimy samouczka, który co jak co, ale myślę, że jest niesamowicie źle przygotowany. Ale zwróćcie uwagę na, na widoki. Widoki są w tej grze niesamowite. Co prawda widziałem do tej pory tylko dwie lokacje, ale widoki są naprawdę genialne. Za to nie jestem specjalnie zachwycony um, animacją postaci, niektórymi modelami. Zdaje mi się, że niektóre rzeczy zostały tak raczej olane.
O, patrz no młody, Wiedźmin idzie. Kto jak kto, ale Geralt z Rivii to ekspert od amuletów.
Chodź no, Wiedźminie!
O. E, w tej grze mamy coś takiego jak, jak niewi- niewidoczny celownik. E, chociaż może nie. W sumie tak naprawdę jeszcze nie wiem dobrze, jak to działa. E, tak jak widzicie, mam teraz podświetloną tą postać, lewym, lewym przyciskiem myszy mogę po prostu z nią porozmawiać, co też zrobię.
Dobre rady od weterana. Głowa do góry, Wiedźminie!
Aha, nie ma nic specjalnego do powiedzenia.
Stawiam dychę, że Bados nie dożyje rana.
Tutaj opatrzeni są ranni
Immunitet na choroby, co?
Głupi!
żołnierze.
Widziałeś, jak go poszatkowali?
Ale o co chodzi?
Znam go. To twardziel. Wyliże się jeszcze niejednego lawaleta ukatrupi.
Haha, plakat propagandowy zachęcający do zaciągnięcia się do wojska.
Nie przeszkadzaj mi!
Ciekawe.
Ale zapachy!
A, dopiero co zauważyłem na, na minimapce, że tak naprawdę mam tam wyznaczony cel mojej podróży. Muszę się udać mniej więcej w tą stronę.
Nieźle napierdalają ten...
Na spotkanie z królem.
Szukasz króla? Czeka przy machinie. Tu nie lza wchodzi.
O, kolejne ładne widoczki.
Ty też idziesz na bitwę?
Piękny dzień na bitwę.
Uuu.
Nie bójcie się, ekscelencja. Jesteśmy poza zasięgiem kuszników.
Jest na czym oko zawiesić.
Przyznaję, panie, iż nie jestem wojownikiem. Wolę raczej szermierkę słowem i piórem.
No dobrze, spotkajmy się z królem.
Pełnię rolę posłańca pokoju.
Pociągnijmy nieco fabułę do przodu.
Wreszcie jesteś.
Przynajmniej kolejna długa miniscenka.
Zdrajcy królestwa gotują smołę na murach, a ty zabawiasz się z królewską doradczynią.
Cutscenka.
Jak mogę ci pomóc, panie?
Idziemy do szturmu. Chcę, żebyś był przy mnie. Za mną, panowie! Nie dajmy czekać zdrajcom!
Panie, mieliśmy być poza zasięgiem.
To balista, ekscelencjo. Ramiona wzmocnione sprężynującymi płytkami i naciągane cięciwą z końskiego włosia mogą wyrzucać bełty nawet na kilometr. Zabójcza i bardzo kosztowna broń. Doświadczona obsługa może strzelać nawet dwa razy na minutę. Ma jednak pewną wadę.
Wasza wysokość, proszę się ukryć.
W momencie strzału uderzenie ramion jest tak silne, że zmienia położenie balisty. Nie da się strzelić dwukrotnie w to samo miejsce.
Nie wiedziałem, że wasza wysokość zna się na inżynierii wojskowej.
Nie znam się. Dwa lata temu dałem te balisty baronowej na urodziny.
Panie!
Co sądzisz, ekscelencjo, o ludziach, którzy żyją mimo takich ran?
A co sądzisz, wasza wysokość, o żołnierzach, którzy takie rany zadają?
Ci już nie żyją.
Uuu.
Mistrzu Geralcie, liczę, że będziemy mieli okazję porozmawiać, gdy ucichnie bitewny zgiełk.
Trzymaj się, Quasimodo.
Ekscelencja wybaczy, ale opuszczam dwór najszybciej, jak będzie to możliwe.
Mogę spytać o powód?
Biorą mnie tu za kogoś, kim nie jestem.
Jak cię zwą? Zaraz. Byłeś ze mną pod Brenną i w czasie kampanii Norman Sador, prawda? Wciąż jesteś strzelcem?
Tak, panie, los nie uśmiechnął się do mnie.
Ha! Normanie Sadorze, za wieloletnią służbę koronie mianuję cię dziesiętnikiem strzelców. No, do roboty, panowie.
Hmm.
Nie ma co mi trężyć.
Bawią się chłopaki na wojnie. No dobrze, zobaczmy, co jest naszym kolejnym celem. Mamy podążać za królem.
Wasza wysokość, proszę wybaczyć śmiałość pytania, lecz jestem zmuszony je zadać. Jaki los spotka królewskie bękarty, gdy... Y...
To nie są żadne bękarty. To moje dzieci. Jeszcze raz usłyszę słowo bękart i komuś stanie się krzywda.
Najjaśniejszy panie, proszę wybaczyć, jednakże prawo dziedziczenia jest niezwykle precyzyjne i...
W życiu mam prawo! Jak będzie trzeba, to je zmienię. Przede wszystkim nie pozwolę, by banda zbuntowanych baronów posługiwała się moimi dziećmi jak sztandarem.
Wasza wysokość ma całkowitą słuszność.
Adda nie żyje. Nie mam innych dzieci.
Rozumiem.
Koniec rozmowy, ekscelencjo. Wracajcie do namiotu. Czarni w obozie przed bitwą. Do czego to doszło? Najchętniej odesłałbym jego pomarszczony łeb Emhyrowi w worku. Ale Triss Merigold kazała mi być uprzejmym i cierpliwym. Byłem?
<sighs> Tak, ty byłeś. Ja powoli przestaję być cierpliwym.
Bardziej się nie dało.
Ha, zawsze wiedziałem, żeś swój chłop. A co ludzie gadają, łajno mnie obchodzi.
Może nie wkręcam się za bardzo w fabułę, ale po prostu nużą mnie takie długie scenki na dłuższą metę.
Z Addą też tak było. Dowiedziałeś się czegoś o niedoszłym zabójcy?
Triss zrobiła sekcję.
O, to mógł być Wiedźmin.
To mógł być Wiedźmin.
Wiedźmin? A co ja wam kurwa zrobiłem? Nieważne. Wiesz coś więcej?
Nie nosił znaku cechowego, ale to nic nie znaczy.
No, no. Nie jeden na twoim miejscu trzymałby gębę na kłódkę. Triss złoży mi raport po bitwie. A teraz zajmijmy się zdrajcami. Jak strzelacie, łamagi!
No dobrze, dajcie mi grać, proszę.
Żołnierzu! Luneta! Co tam się dzieje? To Echevery! Łap, Wiedźminie! Walimy w czerwony pióropusz! Skurwiel przysięgał mi dozgonną przyjaźń. Mów, ile podnieść!
Cholera, mam się na tym naprawdę znać? Rozumiem, że w ten punkt strzelamy, tak?
Trzy stopnie.
Ha.
Trafiliśmy bydlaka.
Uchylił się.
Jeszcze raz.
Psia krew! Dorwiemy go na murach! Za mną, Wiedźminie!
No, ciekawe, ciekawe. Lubię takie smaczki. Pewnie jeśli byśmy ich trafili, to nie musielibyśmy się z nimi rozprawiać już później. Szkoda, bo tak naprawdę nawet nie, nie za bardzo wiedziałem, co mam robić. Myślałem, że kiedy nacisnę przycisk, to może dostanę jakiegoś zooma. <laughs> No dobrze.
Wiesz, Wiedźminie, jestem nawet gotów darować Luizie, jeśli tylko klęknie przed swoim królem.
Bardzo szlachetnie.
Kpisz sobie? Zresztą nieważne. Jestem pewien, że Luiza zrozumie swój błąd. Poza tym dzieci powinny mieć matkę.
Um, pogubiłem się.
Mieliśmy z Luizą lekki kryzys. Chciała ode mnie rzeczy, których nie mogłem jej dać. Rozumiesz?
Tak, zdaje się, że tak.
Od razu znaleźli się tacy jak hrabia Echevery, szlachetni, współczujący. Powiedzieli, zły król chce ci zabrać dzieci, ale obronimy je, może nawet wsadzimy na tron. No i baronowa dała się nabrać, jak to matka. A prawda jest taka, że im zależy tylko na przywilejach i osłabieniu korony.
Los żołnierza! Rozkaz był, więc rąbaj wroga! Za grosz srebrny za
Powiem wam szczerze, że ten drugi rozdział, który ja grałem wczoraj, był dużo ciekawszy. Tutaj tak naprawdę, no co, no chodzę po, po drabinach, słucham króla. O, wow, przywalili nam. Straszne.
Czołem, żołnierze!
Czołem królu!
No i co, pewnie kolejna długa przemowa.
Gdzie, kurwa, zmierzamy?
Na bitwę!
Po co, kurwa, zmierzamy?
Po zwycięstwo!
Boże, przypomina mi ta akcja starą reklamę kleju Atlas.
No, i tak trzymać.
Kto wie, ten wie, o co chodzi. No i co, mam się gdzieś tu rozglądać? Mam czekać?
Uwaga, dojeżdżamy! Wszyscy do broni!
No i akcja, akcja.
Ta wieża to był poroniony pomysł.
Ha.
Miała złamać ducha buntowników.
Banda lordów i paniczyków przyjechała z pompą pobiegać po murach, podczas gdy prawdziwe wojsko ginęło w gównie i szczynach na ulicach pod nimi.
Jeśli lata służby nauczyły mnie czegokolwiek, to tego, że nieważne czy bitwa, czy bal, najlepiej urodzeni mają najlepsze miejsca i najlepsze stroje. Świata nie zmienimy, Wiedźminie. Mów dalej.
No i nie chcę was martwić, ale to była już cała pierwsza kwestia dialogowa. Zostały nam jeszcze trzy do skończenia prologu. Ale na tym skończę ten materiał, bo chcę mieć wszystko ładnie poselekcjonowane. No cóż, będę się starał zrobić ten drugi rozdział jak najszybciej. Tam już jest troszkę walki, tam już można troszkę więcej pokazać. Skończyłem go wczoraj, także, także wiem, że prezentuje się całkiem fajnie. Tak jak mówię, najbardziej zależy mi na tym właśnie, żeby pokazać wam system walki, bo to właśnie on jest moim zdaniem silną stroną Wiedźmina dwójki. Jeśli chcecie więcej materiałów z, z Wiedźmina, na pewno dużo bardziej interesujących niż ten pierwszy wstępniak, no to piszcie, piszcie. Ja osobiście grę no, będę próbował kończyć. Jeśli chcecie, to skończymy ją razem, ją całą razem. Także to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.